Szanowni Państwo, sesji. Wysoka Rado, Szanowni Goście, działając na podstawie stosownych przepisów prawa, otwieram dwudziestą czwartą obecną kadencji sesję Rady Gminy Laszki. Na początek serdecznie witam Panie i Panów Radnych oraz zaproszonych gości, osoba wójta gminy Laszki, pana Stanisława Gonciarza. Witam serdecznie Panią Skarbnik gminy, witam Pana sekretarza. Na sekretarza obrad powołuję pana Bogusława Kulkę, na protokolanta panią Annę Kwaśną. Informuję, iż na dzisiejszej sesji nas tam piętnastu radnych uczestniczy cały komplet. Piętnastu radnych. Stwierdzam zatem prawomocność obrad dzisiejszej sesji. Jednocześnie proszę Wysoką Radę o zalogowanie się na terminalach. Dwie osoby tam gdzieś za słabo wcisnęły przycisk.
Niebieski.
Na razie jeszcze zalogowane zapisane.
Dobrze, wszystko się zgadza. Za frekwencji. Szanowna Wysoka Rado, otrzymali Państwo projekt porządku obrad. Czy ewentualnie w sprawie porządku obrad ktoś z Państwa chce zabrać głos? Nie widzę. Skoro nie ma żadnych wniosków, porządek obrad zostaje przyjęty w wersji zaproponowanej. Punktem czwartym jest punkt odnośnie przyjęcia uchwały w sprawie udzielenia, a przepraszam, bo jeszcze chciałem poinformować, że sesja została zwołana w trybie nadzwyczajnym na wniosek wójta gminy Laszki. Wracając do, do, do dzisiejszych obrad, przechodzimy do punktu czwartego. Przyjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi białostockiemu. Chodzi tutaj o przebudowę drogi powiatowej Bobrówka Wysocko. Proszę pana wójta o przedstawienie uchwały.
Uchwała Rady Gminy w Laszkach z dnia dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi jarosławskiemu. Działając na podstawie stosownych przepisów prawa, Rada Gminy w Laszkach uchwala co następuje. Paragraf jeden. Gmina Laszki udziela w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pomocy finansowej z budżetu gminy w kwocie sto tysięcy złotych dla powiatu jarosławskiego z przeznaczeniem na realizację zadania pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej numer siedemnaście siedemnaście R Bobrówka Wysocko. Paragraf dwa. Szczegółowe zasady i terminy przekazania pomocy finansowej określi stosowna umowa. Paragraf trzy. Upoważnia się wójta gminy Laszki do zawarcia umowy ze starostą powiatowym w Jarosławiu w sprawie udzielenia pomocy finansowej. Paragraf cztery. Wykonanie uchwały zleca się wójtowi gminy Laszki. Paragraf pięć. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Bardzo proszę o podjęcie uchwały w wersji przedstawionej. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę, czy do tej konkretnej uchwały ktoś z Państwa ma jakieś pytania? Proszę bardzo, radny Pepsz.
Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, jaki całkowity koszt będzie realizacji tego zadania? Już wiadomo jest coś czy nie?
Z informacji, które uzyskałem od pana starosty, powiat oczekuje na decyzję w kwocie czterysta tysięcy złotych w ramach usuwania skutków powodziowych, sto tysięcy my i sto tysięcy powiat. To będzie kwota sześćset tysięcy, a wszystko decydują przetargi i ceny, także na tą chwilę nie jesteśmy w stanie powiedzieć, tylko taki budżet chcemy stworzyć całościowo.
Aha.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Ktoś jeszcze z Państwa? Nie widzę. Skoro nie ma pytań, przechodzimy do głosowania. Kto z Pań i Panów Radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Stwierdzam, iż uchwała została przyjęta jednomyślnie. Jeszcze jedna uchwała odnośnie mm, udzielenia pomocy finansowej powiatowi jarosławskiemu. To jest w punkcie e, piątym. Chodzi tutaj o przebudowę drogi powiatowej Ryszkowa Wola Laszki. Proszę pana wójta o przedstawienie uchwały.
Uchwała Rady Gminy w Laszkach z dnia dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi jarosławskiemu. Działając na podstawie stosownych przepisów prawa, Rada Gminy w Laszkach uchwala co następuje. Paragraf jeden. Gmina Laszki udziela w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pomocy finansowej z budżetu gminy w kwocie trzysta tysięcy złotych dla powiatu jarosławskiego z przeznaczeniem na realizację zadania pod nazwą Przebudowa drogi powiatowej numer siedemnaście jedenaście R Ryszkowa Wola Laszki. Paragraf dwa. Szczegółowe zasady i terminy przekazania pomocy finansowej określi stosowna umowa. Paragraf trzy. Upoważnia się wójta gminy Laszki do zawarcia umowy ze starostą powiatowym w Jarosławiu w sprawie udzielenia pomocy finansowej. Paragraf cztery. Wykonanie uchwały zleca się wójtowi gminy Laszki. Paragraf pięć. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Bardzo proszę o podjęcie uchwały w wersji przedstawionej. Dziękuję.
Dziękuję za przedstawienie uchwały. Proszę bardzo. Odnośnie tej uchwały proszę, pan radny Grenda, proszę bardzo.
Mam pytanie, który to dokładnie odcinek będzie robiony? Żeby określić odkąd, dokąd mniej więcej planujemy.
Planujemy zrobić odcinek drogi tutaj od Laszek w stronę Bobrówki. Czy podejmiemy go od Laszek w stronę, w stronę Bobrówki, czy od Bobrówki w stronę Laszek, to już pozostawiamy to decyzji powiatu. Ja osobiście bym wolał, żeby było robione na odcinku od Bobrówki, bo tam jest ten najgorszy odcinek, w stronę tutaj naszej miejscowości Laszki. Te są prowadzone rozmowy ze starostwem powiatowym, żeby starostwo z własnych środków przeznaczyły środki w swoim budżecie na opracowanie takiej kompleksowej dokumentacji przebudowy tej drogi. Ale ta dokumentacja by była na odcinku droga Laszki-Bobrówka i Bobrówka-Makowisko. Wspólnie z samorządem, gminą Jarosław, my i powiat. Żeby można było się starać o środki pomocowe w ramach tego programu przebudowy dróg lokalnych. Na pewno to zadanie nie będzie realizowane w najbliższych dwóch latach, bo priorytetem była ta droga, bo Wietlin, to co mówiłem ostatnio na sesji. Z tego co wiem, w tym roku będą składać z możliwością realizacji na lata dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego i po, tych, po, po tym okresie byśmy się starali wspólnie z powiatem aplikować o te środki, ale ta droga tutaj na długości Laszki Bobrówka wymaga szczególnej przebudowy, żeby to przekryć te, te, te muldy, żeby tak można było normalnie, bezpiecznie jeździć. Mówię, tam jest odcinek w moim, w mojej ocenie najgorszy od Bobrówki w stronę, w stronę do tego zakrętu i od zakrętu przez tą górkę. Tutaj wygląda to gorzej, ale mówię, jest, jest to przynajmniej równe. I tutaj też kiedyś w przyszłości na, na wysokości tych budynków mieszkalnych chcielibyśmy zaplanować też i chodnik, bo, bo od pani Wygnańcowej w kierunku do państwa Szozdów kilka tych budynków jest, jakby była już ta dokumentacja szersza, żeby to uwzględnić. Ale mówię, no takie, takie moje stanowisko, żeby to bardziej robić od, od, od Bobrówki w stronę naszej miejscowości Laszki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję. Proszę, czy jeszcze coś odnośnie radny Król, proszę.
<clears throat> Panie Przewodniczący, Panie Wójcie, Wysoka Rado. Ja mam tutaj do, do tej drogi jeszcze tego odcinka, no, deklarowaliśmy na zebraniu wiejskim w Laszkach, że jednak będziemy robić ten odcinek od Laszek w kierunku Bobrówki, nie? I może by tutaj nie zmieniał tej decyzji, tylko postarał się robić z, od Laszek w kierunku Bobrówki, tym bardziej, że, że y, tą trasą od Makowiska w kierunku Bobrówki i Laszek, z tego co, co wiemy, prawdopodobnie pójdą te transporty ciężkie, żeby to nie była nie była, nie była po prostu daremna robota na tej, na tej drodze.
Ale ja, ale ja o tym nie rozmawiam, y, o drodze Makowisko-Bobrówka, tylko rozmawiamy od Bobrówki na terenie naszej miejscowości Laszki. Cały czas rozmawiamy.
Tak, tylko dlatego mówię o tym odcinku z Laszek do Bobrówki, nie? No bo wiadomo, że tam do połowy drogi yy, będzie, będzie później transportowana, transportowane te ciężkie, ciężkie materiały. Może by to tą drogę rzeczywiście wykonał z tej strony, bo z tej strony nie będzie przecież tego transportu.
No ja nie wiem, pan widzę ma lepsze wiadomości, ja takiej wiadomości nie mam. Widocznie, że pan w temacie jest. Dziękuję za taką cenną uwagę, ale z tego, co kiedyś ja słyszałem, wcześniej były takie rozmowy, że miało być to przebudowane skrzyżowanie koło pani Gryndowej, poszerzone, że tędy miały iść transporty. Mówię, to, to, to...
Myślę, że panie wójcie, chyba pan wójt też dobrze o tym wie, że transport nie pójdzie od kierunku Dońkowic, tylko ma iść od kierunku Makowisko-Bobrówka.
No tego nie wiem, co będę mówił.
Taka moja uwaga, żeby później po prostu no, nie wyrzucić i daremnie to remontować, bo wiadomo, że jak pójdą te ciężkie transporty, to ta droga będzie zrujnowana. Dziękuję.
Ja myślę, że te transporty nie pójdą. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo. Jeżeli nie ma pytań więcej, przechodzimy do głosowania nad uchwałą. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Stwierdzam, iż uchwała została przyjęta jednomyślnie. Przedostatnim punktem dzisiejszych obrad jest przyjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Laszki na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Bardzo proszę Panią Skarbnik o przedstawienie uchwały.
Uchwała Rady Gminy w Laszkach z dnia dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie zmian w budżecie gminy Laszki na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Działając na podstawie odpowiednich przepisów prawa, Rada Gminy w Laszkach uchwala co następuje. Paragraf jeden. W budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok uchwalony przez Radę Gminy w Laszkach w dniu dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku wprowadza się następujące zmiany. jeden. Dokonuje się zmian w planie wydatków budżetu gminy Laszki na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok poprzez zmniejszenia i zwiększenia między działami, rozdziałami i paragrafami na kwotę siedemset dwadzieścia tysięcy osiemset złotych. Wykaz zmian w planie wydatków z tytułu zmniejszeń zwiększeń zawiera załącznik numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf dwa. Nadzór nad wykonaniem uchwały powierza się Komisji Rewizyjnej, Komisji Mienia Komunalnego i Gospodarki Finansowej Rady Gminy w Laszkach. Paragraf trzy. Wykonanie uchwały powierza się Wójtowi Gminy Laszki. Paragraf cztery. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
I ten załącznik numer jeden do uchwały <clears throat> praktycznie się nie zmienił, tak jak panie i panowie radni otrzymali. Nie wiem, czy go tak czytać w całości, jak jest, czy nie, bo to w dziale cztery chyba.
Nie, potrze- nie potrzeba. Nie, nie potrzeba.
To się w sumie nic nie zmieniło. No, dziękuję.
Dziękuję bardzo za przedstawienie uchwały. Proszę, czy jakieś pytania odnośnie zmian w budżecie? Nie ma. Skoro nie ma pytań, przechodzimy do głosowania nad proponowaną uchwałą. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Stwierdzam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. I takim to właśnie sposobem zakończyliśmy bardzo krótką dzisiejszą sesję Rady Gminy w Laszkach. Z tego też względu, w związku z wyczerpaniem porządku spraw, dziękuję paniom i panom radnym oraz zaproszonym gościom za udział w sesji. Zamykam dwudziestą czwartą sesję gminy w Laszkach. Dziękuję bardzo i zarazem jeszcze proszę Państwa radnych o chwilę pozostania tutaj. Omówimy może jakąś yy, datę zwołania jakiejś tej komisji.